Siema, witam serdecznie z tej strony Vipos. No i w końcu się doczekaliśmy Broken Ranks. No i to jest pierwszy odcinek przeglądu tygodnia z tego tytułu. Tak jak wam obiecałem na streamach, mniej więcej co tydzień będziemy wrzucać materiały. Co się zmieniło, jak się zmieniło, chciałbym wam przedstawiać, kreować postać, jaką jest missvipos razem z wami. No i będę wam mniej więcej co tydzień taki przegląd tygodnia wrzucać. Odcinek miał być wczoraj, niestety studia mi na to nie pozwoliły i siadam dopiero dzisiaj, montuję go, jeszcze dzisiaj go wrzucę, dzisiaj jest 3 stycznia. No i słuchajcie, pierwsze co, jak zaczęła się moja przygoda? Generalnie zaczęła się tak, że przez 4 godziny nie mogłem się zalogować na serwery, ale myślę, że to nie tylko ja miałem z tym problem. Zacząłem jakoś koło 20 expić druidem właśnie missvipos i od poziomu trzeciego, jak od razu wyszedłem ze statku, poszedłem z ekipą expić na Herszta. Tam siedzieliśmy tak naprawdę do 14 poziomu. Pierwszy herszt też był i był lekki problem, bo serwer nam wyrzucił. No i niestety nie zabiliśmy pierwszego herszta na piątych poziomach, bo tak to wyszło, że jak się wchodziło na instant na trzecim poziomie, to do bossa się dobijało ten piąty. Niestety był problem i nam wywaliło instancję, no i herszt zniknął, ale się nie poddaliśmy, poszliśmy na kolejnego. No i z kolejnego pierwszego naszego herszta spadł drop, a tutaj teraz możecie zobaczyć moją i naszą w sumie reakcję gildiową. Co jest?
O!
Jest ten drop!
Co jo?
Jest drop! Mamy to!
O, energetyk.
No i tak właśnie to wyglądało, pierwsze waraugi nam spadły, nie wiem, czy może pierwsze nawet nie, jak na serwerze, choć wątpię, nie wiem, może tak, może nie, tak czy inaczej fajnie, bo już tutaj nasz kolega mógł je ubrać. No i co, no generalnie ekspiliśmy na tym herszcie do 14 poziomu około, w ogóle żadnych questów nie robiliśmy, żadnych zleceń, tylko cały czas biliśmy te herszty, bo uznałem, że najlepszym miejscem właśnie do ekspienia, bez lagów oczywiście, bo byłem świadomy tego, że będą straszne lagi, a wiem, że w Trentis były okropne lagi i kto robił questy, prolog i tak dalej, to mega, mega, mega współczuję, bo wiem, z czym to mogło się tyczyć. No i generalnie do 14 poziomu byliśmy na herszcie, później przeszliśmy sobie przez jaskinię do Alair i nie jestem pewny, może tak było, ale chyba jako pierwsi na Izinie byliśmy już w Alair, biliśmy komary, generalnie wszystkie moby jakie były, bo tam X był zdecydowanie dużo lepszy niż za prolog, czy za jakieś moby w Trentis i w okolicach. Pierwsze bossy, tak, oczywiście pierwsze bossy, pierwsze eventy na Wymarłej, pierwsze czempiony, czy to właśnie Traven, czy to Rizul, czy to niefartowny Traven, tak, niefartowny Traven, bo przed rundą, przed zabiciem padłem niestety, tak jak możecie teraz widzieć na ekranie. Dodatkowo obserwatora próbowaliśmy chyba na około tak 16, 17 poziomach, ale jak zobaczyliśmy, ile ma HP, to uznaliśmy, że dobra, to nie jeszcze ten poziom, trzeba uciekać. No i co? Zdarzyło się też pierwsze oro na krukach. Z tymi krukami, sytuacja z krukami też jest dosyć ciekawa, bo mnie dotknęła ta sytuacja. Tak jak tutaj ekipa, która też była i też expiła. Pozdrawiam was serdecznie, bo jakby nie wy, to prawdopodobnie my z ekipą z orków byśmy nie przeszli na kruki, bo prawdopodobnie byśmy nie wpadli na to, że na krukach jest taki duży exp. No ale tak czy inaczej, ja na krukach expiłem dosyć długo. Cofnęli mi 350 tysięcy expa, ale to jakoś tak za bardzo nie odczułem, bo i tak graliśmy. No i tam też było pierwsze oro, tak? Nasze pierwsze oro takie gildiowo-ekipowe. No i bywa, że tak powiem, bywa, czasem się traci. Ktoś musiał stracić, żeby ktoś zyskał, żeby ktoś nie ponawiał tego błędu, tak? Także trzeba to przyjąć na klatę. No i słuchajcie, no generalnie jakieś tam craftingi, tak, naprawy ekwipunku. Tutaj będziecie mieli teraz na ekranie, jak to mniej więcej wyglądało z tym craftowaniem mojego ekwipunku, jak się ubierałem, czy kupowałem rary. Nie, nie kupowałem rarów, kupiłem tylko Sturprank i w tej broni chodziłem do chyba bodajże 34 poziomu, bo na 34 poziom już miałem geokorę, bo nam spadł z pierwszego geo w ogóle, słuchajcie. Także mega, mega farto, mega fart. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz, która w sumie tutaj przyciągnęła pewnie waszą uwagę, to kij huraganu, który kupiłem dokładnie chyba 2 dni temu. Kupiłem kij huraganu za dosyć pokaźną sumę, bo kupiłem ją za 3000 platyny. Czy to jest dużo, czy to mało, chyba każdy może sobie na to odpowiedzieć. Uważam ja osobiście, że to nie jest jakoś mega dużo, bo ten kij naprawdę jest ładny. Tak jak widzicie teraz na ekranie i tak jak widzicie, jak on wygląda na postaci. Czy wygląda dobrze? Moim zdaniem pospawane jakieś pręty z kolorkiem dodanym lekkiego błękitu i na 2D wyglądał zdecydowanie, ale to zdecydowanie lepiej. Pierwsze wędy, pierwszy węd, który w ogóle złapaliśmy, niestety go nie ubiliśmy, tam chyba zabrakło około 4000 HP, żeby go ubić. Teraz właśnie tutaj na ekranie wam go pokażę, jak to wyglądało. No i oczywiście bez błędów, bez bugów obejść się nie mogło, aczkolwiek dużo tych błędów nie było. Oprócz tego, że nie było widać synergetyków na postaci. Moja postać, tak jak przed chwilą widzieliście, sama sobie chodziła tak rozłożona na te T-pose, że tak powiem. Także błędów parę było, bugów prawie było, ale za dużo tego nie było. Jak wiadomo, to jest dopiero premiera, to się jeszcze rozwinie, będzie jeszcze lepiej i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście bez skinów się obejść oczywiście nie mogło. Jak to ja muszę mieć sobie jakiegoś tam skinka kupić, tam żeby sobie polatać, wyglądać jakkolwiek. Także kupiłem sobie skina prawie całego, bo tam bez butów i bez peleryny, tropiciela demonów. Tam wyszło 1500 platy. Teraz na ekranie możecie zobaczyć, jak on wygląda. Mi się mega podoba, aczkolwiek już teraz bym sobie coś wymienił, ale to może jeszcze za jakiś czas, może jakaś sklepówka fajna wleci na skina albo coś, bo też ładnie, bardzo naprawdę sklepówki bardzo ładnie wyglądają. Kolejna też bardzo ciekawa sytuacja się nastała 3 dni temu jakoś albo 2.
gdzie złapaliśmy kapłana śmierci i dosłownie po 10 minutach zrespił się kolejny. Kolejny, no może nie obok siebie, ale dosyć blisko był Kemenak. Dwa kapłany w przeciągu pół godziny mniej więcej ubiliśmy, także z tym mega, mega, mega fajny fart, bo jak wiemy, kapłan śmierci nie respi się tak szybko, ma dowolność respa, tak? Tam jest chyba od 10 do 22 jakoś i może respi tak naprawdę jeden za drugim. Ja kiedyś pamiętam, że w 2012 roku jeden zrespił i nagle drugi obok siebie też zrespił, także też taka fajna, śmieszna historia była. No i zobaczcie, mamy tutaj przykład tak naprawdę bardzo podobnej sytuacji, tylko że tak po 10 minutach jakoś zrespił kolejny. Także mega, mega fajna sprawa.
No i jeszcze zaprezentuję Wam moją postać, jak aktualnie wygląda na 50 poziomie. Na ten moment brakuje mi tylko paru synergetyków na 50 poziom. Mam pelerynę, mam hełm, mam buty, mam rękawiczki, spodnie. No i cała reszta jest na 40, tak, tutaj mam zbroję, pasek, karwasze mam na 20, bo w ogóle ani mi nie spadają, a jak są na handlu, to są mega drogie, więc po prostu ich nie kupuję. Może spadną, ewentualnie może później stanieją. Pierścieni też mam tylko na 40, karat mam, także też jest dosyć przyjemny. No i nasz ten kij huraganu, który już jest na postaci, siedzi i prezentuje się jak się prezentuje, ładnie moim zdaniem. Jak już to wcześniej powiedziałem, już tutaj mam przygotowany, tylko wystarczy mi tam na boski pochodzić, coś podrobić, no i mam nadzieję, że w następnym odcinku już będę miał albo 60 poziom, albo nawet wyższy i będę miał ekwipunek pod level. Zobaczymy, jak to będzie. Na ten moment jeszcze żadnych ulepszeń nie mam, nie planuję jak na razie ulepszać, ewentualnie właśnie ten kij huraganu oraz karat, bo tutaj to wszystko będzie się cały czas zmieniać. Na umiejętności prezentują się tak, mam leczenie na 1, oski też również na 1, źródło natury mam na 13, wzmocnienie mam na 9, naturalna odporność również na 9, uderzenie mam na 6, korzenie mam na 13, żeby były na 3 rundy. Leczenie grupowe na 14, żeby dużo leczyć, a leczę dosyć fajnie, bo tam około 680, coś takiego. No i odczarowanie też na 7 mam. Także tak to wygląda, tak się prezentuje moja postać. Jeszcze teraz zaraz wam puszczę Wenda w naszym wykonaniu. Oczywiście to nie jest nie wiadomo jaki wyczyn zabić Wenda na 50 levelach, tym bardziej przy takim ekwipunku, no i też tym bardziej, że już Wend nie ma odporności na korzenie. Ale chciałbym, żebyście zobaczyli sobie w moim wykonaniu, w wykonaniu mojej ekipy. No i słuchajcie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę. Łapa jest konieczna. Zostawiacie łapy w górę dla zasięgów, no i statystyki muszą też się zgadzać. Także zachęcam oraz dajcie znać w komentarzu, czy taki format filmów wam się podoba, żeby wiedzieć, czy na pewno nagrywać więcej, żeby montować i tak dalej, bo może live'y same wystarczą, a jak jestem tutaj już przy live'ach, to zapraszam serdecznie na live'y. Staram się codziennie streamować, chyba że tak jak na przykład wczoraj i dzisiaj wypadła mi sytuacja ze studiami, że cały dzień mi zajęło. No to niestety musicie to zrozumieć. No i co? Co by tu jeszcze powiedzieć? Przedstawiam wam tego Wenda, no i do zobaczyska. Widzimy się jutro na live'ie. Godzina, myślę, że tak koło 16, 17. 4 luty. Siema. Pierwszy odcinek za nami.